Wczesnym porankiem. Czy czujesz ten spokój poranka, który jeszcze nie zdążył się zgubić w pośpiechu dnia? Dziś zapraszam Cię do przyjęcia spokoju, który nie polega na braku działania, a na wewnętrznej równowadze. Równowadze, która jest w nas, niezależnie od tego, co się dzieje na zewnątrz. Nim zaczniemy, zadbaj o to, by nikt i nic nie zakłóciło Twojej chwili skupienia. Usiądź wygodnie lub połóż się i powtarzaj za mną na głos lub w myślach słowa afirmacji. Spokój nie oznacza stagnacji. To siła, która pozwala mi działać z pełną uwagą, z pełną świadomością każdej chwili. W tym dniu będę działać bez pośpiechu, w pełnej harmonii. Każdy krok, każda decyzja, wszystko będzie pełne spokoju i równowagi. Wyrażam wdzięczność za ten moment ciszy, za przestrzeń, którą tworzę w sobie, by działać mądrze, z sercem pełnym spokoju. Spokój to nie brak ruchu, lecz obecność w tym, co się dzieje. Odpoczynek w ruchu daje Ci siłę, by podejmować mądre decyzje. Moi drodzy, dziękuję Wam za to, że byliście ze mną, że wysłuchaliście tych słów. Dziękuję Wam za miłe komentarze, które dostaję od Was, za to, że moje afirmacje się Wam podobają. Piszcie do mnie. Proponujcie, co chcielibyście jeszcze usłyszeć.
Jeśli uznacie, że moje afirmacje są wartościowe, weźcie pod uwagę wsparcie naszej inicjatywy poprzez wpłatę darowizny. Zachęcam Was do zapoznania się z naszymi wcześniejszymi filmami, których spis znajdziecie na naszej stronie internetowej iskrażycia.tv. A jeśli wolicie YouTube, to sięgnijcie po link i przekażcie go swoim znajomym. Jeszcze raz dziękuję Wam, że wysłuchaliście mnie i zachęcam Was do spokojnego, wspaniałego dnia, który da Wam mnóstwo satysfakcji. Do usłyszenia. Mówił Marek Zadęcki.